Przemówienia z okazji rozpoczęcia roku szkolnego rzadko trafiają na pierwsze strony gazet, ponieważ większość mówców nie robi nic więcej ponad powtarzanie banałów i starych żarcików. Ale kiedy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku Aleksander Sołżenicyn przemawiał do studentów ostatniego roku Uniwersytetu Harvarda, jego słowa wykraczały daleko poza mury uczelni w Cambridge w stanie Massachusetts. Przez wiele miesięcy po tym wydarzeniu zachodni opiniotwórcy potrafili mówić tylko o przemówieniu z Harvardu i to w niezbyt dobry sposób. W tamtym czasie Sołżenicyn był prawdopodobnie najbardziej znanym pisarzem na świecie. Zyskał sławę dzięki powieściom, opowiadaniom oraz demaskatorskim opisom gułagów, sieci obozów pracy przymusowej, w których Sowieci więzili około osiemnastu milionów ludzi, w tym także i jego. Jego osobista odwaga w obliczu tyranii komunistycznej zjednała mu podziw ludzi dobrych i sprawiedliwych na całym świecie, a także zaciekłą, nieustającą wrogość K G B i zachodnich apologetów Z S R R. Słuchasz właśnie fragmentu książki Sohraba Ahmari Niezerwana nić. Zamów ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie. Od chwili przybycia na zachód cztery lata wcześniej był zasypywany prośbami o wywiady, zaproszeniami do głoszenia wykładów, honorowymi doktoratami i tym podobnymi rzeczami. Starał się jak mógł, żeby nie dać się zwieść. Był cichym, skrytym człowiekiem i nie chciał, aby przepadły jego projekty literackie, a rzemiosło się zmarnowało. Dlaczego w ogóle zawracali mu głowę? Jak wspominał w swoim pamiętniku z zesłania, powiedziałem już wszystko, co było ważne w Moskwie. Harvard to była jednak inna historia. Sołżenicyn wiedział, że ta uczelnia należy do najlepszych instytucji akademickich na świecie. Władze Harvardu od lat próbowały nakłonić pisarza do wystąpienia i przyjęcia honorowego doktoratu. W końcu laureat Nagrody Nobla, autor między innymi Jednego dnia Iwana Denisowicza i Archipelagu Gułag, ustąpił, przygotowując scenę dla najważniejszego intelektualnego wydarzenia roku, jeśli nie dekady.
Gospodarze zakładali, że będzie on realizował konkretny scenariusz. Udokumentował okrucieństwa życia za żelazną kurtyną, a później zamieszkał w kraju wolnych ludzi. Spodziewano się po nim, że zaśpiewa własną wersję imigranckiej ody do Ameryki. Sołżenicyn tak to wspominał. To, czego głównie oczekiwano ode mnie, to wdzięczności zesłańca dla atlantyckiej twierdzy wolności. Ale Sołżenicyn nie należał do tych, którzy postępują zgodnie z ideologicznymi scenariuszami. Inaczej w czasach komunizmu żyłby dostatnio jako nadworny pisarz. Nie miał też skłonności do schlebiania komukolwiek. W wyznaczonym dniu publiczność licząca około dwudziestu tysięcy osób, studentów, rodziców, profesorów plus liczny kontyngent dziennikarzy wypełniła Harvard Yard, aby wysłuchać Sołżenicyna. Ubrany w przydługą wojskową kurtkę, ze swoim przenikliwym spojrzeniem i rasputinowską brodą, wielki człowiek musiał budzić strach w elicie najlepszych uczelni kraju. Gdy wstał, aby przemówić, rozpadał się ulewny deszcz. Nikt nie uciekał przed strugami wody, choć wielu nie miało parasoli. Po długiej, wyprzedzającej owacji publiczności na stojąco wygłosił swoje przemówienie po rosyjsku z jednoczesnym tłumaczeniem na angielski, nakładającym się na jego przeszywający głos. Dewizą Harvardu, zaczął wykład, jest veritas, prawda. Więc przybyłem do Harvard, aby się dzielić gorzkimi prawdami. Deszcz, jak się okazało, był zapowiedzią ponurych tez, które miały za chwilę zostać ogłoszone. Tytuł wykładu brzmiał Świat podzielony. Sołżenicyn przywoływał podział istniejący w dwudziestym wieku pomiędzy dwoma nuklearnymi supermocarstwami, tym, z którego uciekł, a tym, do którego uciekł. Większość swojego wystąpienia jednak poświęcił temu drugiemu i diagnozie, co poszło nie tak na Zachodzie. Widział w Zachodzie coraz bardziej rozwijającą się kulturę tego, co nazywał legalizmem, który pozwalał, a nawet zachęcał, aby każdy dążył do osiągnięcia własnych egoistycznych celów aż do granic prawa.
Przeżył wiele lat pod bezprawnym reżimem, więc wiedział, jak bezcenne są rządy prawa. Mimo to społeczeństwo, w którym nie ma innej skali odniesień niż prawo, jest również mniej niż godne człowieka, ponieważ takie społeczeństwo nie wykorzystuje pełnego zakresu ludzkich możliwości. Widział Zachód zniewolony przez tyrańskie pojęcie praw. Obrona jednostki, ostrzegał, osiągnęła takie skrajności, że czyni społeczeństwo jako całość bezbronnym wobec niektórych jednostek. Szalał terroryzm, ponieważ prawnicy i sędziowie byli mniej zaangażowani w społeczeństwo jako całość niż w maksymalizowanie praw oskarżonych, a ci, gdyby tylko mieli sposobność, zniszczyliby społeczeństwo i wszelkie prawa. Opresyjne reżimy, takie jak ten, który wtrącił Sołżenicyna do gułagu, też z tego korzystały, zatrudniając prawników, lobbystów i kogo się dało, by legalnie realizować swoje interesy na Zachodzie. Dostrzegł nadużycia ze strony zachodnich mediów, których nadrzędną troską nie była służba prawdzie czy czytelnikom, ale ich własne cele i plany. Choć media broniły maksymalnej możliwej wolności dla siebie, nie ponosiły żadnej odpowiedzialności, gdy wprowadzały opinię publiczną w błąd nieścisłymi informacjami lub nawet przyczyniały się do błędów na poziomie państwa. Jednocześnie główne media utrzymywały wąski margines opinii możliwych do zaakceptowania, którego granice wyznaczały intelektualne mody i korporacyjne interesy. Nieskrępowana wolność istnieje tylko dla prasy, ale nie dla czytelników, ponieważ gazety w większości przekazują w sposób zdecydowany i pogłębiony tylko te opinie, które nie są jawnie sprzeczne z ich własnym i ogólnym trendem. Co za niespodzianka dla kogoś pochodzącego z totalitarnego Wschodu. Sołżenicyn zobaczył Zachód, w którym zgiełk mód intelektualnych zagłuszył prawdziwe intelekty, a płytka opinia publiczna pochłonęła prawdziwą doskonałość. Wasi uczeni, oskarżał, są wolni w sensie prawnym, ale są ograniczeni przez bożków panującej mody. Nie ma tu otwartej przemocy, takiej jaka jest na wschodzie. Jednak wybór podyktowany modą i koniecznością dostosowywania się do masowych standardów często uniemożliwia najbardziej niezależnym osobom udział w życiu publicznym i budzi niebezpieczne instynkty stadne. Jeśli to było wszystko, co ludzie Zachodu mieli na myśli, przynosząc wolność Związkowi Radzieckiemu, stwierdził Sołżenicyn, to narody uwięzione za żelazną kurtyną powinny być mądre i odrzucić tę ofertę. I to był najbardziej szokujący fragment wystąpienia na Harvardzie. Gdyby mnie zapytano, czy zaproponowałbym Zachód takim, jaki jest dzisiaj, jako wzór dla mojego kraju, Musiałbym szczerze odpowiedzieć przecząco. Nie. Nie mógłbym polecić waszego społeczeństwa jako ideału dla przekształcenia mojego. Na Harvard Yard rozległo się kilka okrzyków niezadowolenia, ale ostatecznie słowa Sołżenicyna wywołały aplauz zebranej publiczności. Po wszystkim jednak media i komentatorzy, których uraził, poszli do pracy. Wkrótce stało się jasne, że burza, którą Sołżenicyn rozpętał na Harvardzie, na trwale zachwiała odbiorem jego osoby na Zachodzie, zmieniając sławnego dysydenta w rewizjonistycznego reakcjonistę i zdziwaczałego mistyka. Recenzje, jak się to mówi, były złe. Okazało się, że choć Sołżenicyn był niewątpliwie mistrzem pióra i niezwykle odważnym człowiekiem, jego idee społeczne i polityczne były nie tylko błędne, lecz wręcz złowrogie. Okazały się produktem swoistego rodzaju rosyjskiego obskurantyzmu i całkowitej niewiedzy, na czym polega wolny świat. W wielu grzecznościowych zwrotach uznana opiniotwórcza prasa przedstawiała go jako technokratę i zwolennika zamordyzmu. Podczas gdy Sołżenicyn bez wątpienia zasłużył sobie na prawo do wezwania Zachodu do moralnego rachunku sumienia według redakcji New York Timesa, jego światopogląd wydaje się o wiele bardziej niebezpieczny niż duch swobody, który tak go irytuje. W rzeczy samej to właśnie po to, aby powstrzymać fanatyków takich jak pan Sołżenicyn, założyciele Ameryki zadali sobie tyle trudu, aby rozproszyć władzę i zabezpieczyć wolność jednostki. Może przybysz powinien przestać prawić kazania wolnemu społeczeństwu i zaczął się uczyć, jak docenić jego cenne i trwałe zalety. Wykład na Harvardzie wykazał rażące niezrozumienie zachodniego społeczeństwa, zarzucił Washington Post. Co gorsza, Sołżenicyn wykorzystał tolerancję i różnorodność, które są chwałą Zachodu, aby zaatakować właśnie tolerancję i różnorodność. To klasyczna przypadłość wielkich rosyjskich literatów. Zakpiono we wstępniaku nieistniejący już Washington Star. Konserwatywny National Review był bardziej przychylny, zauważając, że Sołżenicyn jest znaczącą postacią w krajobrazie dwudziestowiecznej literatury i polityki, a jego wykład będzie prawdopodobnie czytany, rozważany i dyskutowany jeszcze przez sto lat. Mimo to w artykule redakcyjnym postawiono Sołżenicynowi kilka celnych pytań, z których wynikało, że niezależnie od słuszności jego oskarżeń, trudno wyobrazić sobie lepszą alternatywę w czasie i w przestrzeni dla modelu liberalnego. Tak, jakby każda krytyka naszych rozwiązań była nieważna, o ile nie zawierała szczegółowego opisu alternatyw. Jedyna pochlebna opinia Pochodziła spod pióra prawicowego felietonisty George'a Willa, który napisał: Filozofia Sołżenicyna ma o wiele bardziej znakomity rodowód niż liberalizm, który jest ortodoksją w społeczeństwach zawdzięczających swój dotychczasowy sukces temu, że żyją z moralnego kapitału starszych i uczciwszych tradycji. Will ganił rozlazły amerykański konsensus, który był studium zaściankowości intelektualnej i nie mógł się równać z rosyjskim przekształceniem najbardziej zaszczytnego i starożytnego tematu zachodniej myśli politycznej. Mary McGrory ze Star jednakże wypowiedziała się w imieniu wielu innych felietonistów, gdy po prostu odrzuciła ideę Sołżenicyna, rzucając osobistą uwagę. Byłoby nam o wiele lepiej, stwierdziła, gdybyśmy przestali się zmagać z polityką, a nawet moralnością wykładu Sołżenicyna na Harvardzie i gdybyśmy spojrzeli nań w inny sposób, jako na osobistą wypowiedź konserwatywnego, religijnego i strasznie stęsknionego za domem Rosjanina. Czego dusza wychowana na despotycznej ziemi Rosji może nauczyć naród, dla którego wolność jest konstytucyjnym prawem naturalnym? Bardzo niewiele, uważali krytycy Sołżenicyna. Wyznał on w swoim pamiętniku: według zachodniego liberalnego umysłu założyłem, że będę oceniał doświadczenia na świecie z punktu widzenia swojego własnego, ograniczonego doświadczenia sowieckiego i więziennego. Czy Gułag może służyć jako szkoła wolności? Aleksander Isajewicz Sołżenicyn urodził się na północnym Kaukazie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Z wykształcenia był matematykiem, służył jako oficer artylerii w Armii Czerwonej w trakcie drugiej wojny światowej. Przez cały czas pozostawał wierny sowieckiemu państwu i ideologii aż do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to jego dość łagodne kpiny z Józefa Stalina w prywatnych listach trafiły do rąk tajnej policji. Władze skazały go na osiem lat ciężkich robót. W trakcie przymusowego pobytu w sieci łagrów Sołżenicyn spędził trzy lata od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego, pracując jako murarz i brygadzista w obozie dla więźniów politycznych w Kazachstanie. To doświadczenie stało się podstawą jego opowiadania Jeden dzień Iwana Denisowicza. Opublikowana po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, a więc już po śmierci Stalina, w czasopiśmie literackim Nowy Mir, poddana lekkiej fikcjonalizacji relacja wstrząsnęła Związkiem Radzieckim. A kiedy już opisy komunistycznych tortur i masowych zatrzymań bez wyroku przedostały się na Zachód, trudno było bronić się reżimu, nawet jego najbardziej nikczemnym apologetom. W porównaniu z metodyczną historiografią archipelagu Gułag opowiadanie Jeden dzień jest bardziej filozoficznym świadectwem najgorszych okrucieństw ludzkości i z tego powodu jest ponadczasowe.
Sowiecki gułag już nie istnieje, dzięki Bogu, choć komunistyczne reżimy Chin i Korei Północnej nadal utrzymują podobne obozy w naszych czasach. To, co pozostaje istotne w jednym dniu, to lekcja Sołżenicyna na temat tego, jak możemy pozostać wolni nawet w najbardziej represyjnych okolicznościach oraz na temat różnicy między prawdziwą a fałszywą wolnością. Powieść czytana z tej perspektywy tylko pozornie jest o gułagu. Jako więzień Sołżenicyn doświadczył i był naocznym świadkiem wielu sytuacji z tych, które opisał w książce Jeden dzień. Daleki od niezrozumienia wolności, zyskał dla niej głębokie uznanie, które można zdobyć tylko przy niemal całkowitym jej pozbawieniu. I wbrew twierdzeniom jego krytyków nie popierał tyranii, ani nie sprzeciwiał się demokracji po tym, jak cierpiał z powodu centralizacji wszystkich form życia w Związku Radzieckim, a zwłaszcza życia umysłowego, co według niego było równoznaczne z duchowym morderstwem. Ale czy to możliwe, żeby liberalny Zachód, sprowadziwszy wolność do legalizmu oraz braku naturalnych i tradycyjnych barier, również nie był wolny tylko w inny sposób? To było wczesne przeczucie Sołżenicyna, a im więcej czasu spędził na Zachodzie, obserwując jego drogi i próbując się na nich poruszać, tym bardziej ta myśl ugruntowywała się w jego umyśle. Doszedł do wniosku, że usunięcie wielu barier stawiających opór woli jednostki paradoksalnie pozbawiło życie Zachodu prawdziwej wolności. Nadmiar praw utorował drogę do nowego poddaństwa, tworząc społeczeństwo, w którym takim typom jak Fietiukow bardzo dobrze się wiedzie. Dostrzegł to po pierwsze w występkach zachodnich mediów. Reportaże oblegali go od chwili, gdy przyjechał do bawarskiego domu niemieckiego pisarza Heinricha Bölla, pierwszego miejsca pobytu na wygnaniu. Sołżenicyn, świadomy tego, jak bardzo zagrożeni są jego przyjaciele i bliscy pozostawieni w kraju, odmówił udzielania jakichkolwiek wywiadów, z wyjątkiem jednego reportera, który bardzo mu pomagał w Rosji. Inny dziennikarz wpadł w tak szaleńczą zazdrość, że opublikował artykuł, w którym twierdził, że nagrodzony wywiadem reporter przywiózł Sołżenicynowi sekretny list od żony. To było jawne kłamstwo. Mogło to zagrozić żonie Sołżenicyna, która wówczas desperacko próbowała ochronić ukryte archiwa pisarza przed K G B w Moskwie, przygotowując się jednocześnie do ucieczki. Wystawiło na niebezpieczeństwo i ograniczyło możliwości pracy uczciwego reportera w sowieckiej stolicy. Zazdrosny reporter, który napisał fałszywą historię, nie poniósł żadnej odpowiedzialności ani nie okazał skruchy. Sołżenicyn wspominał w swoim pamiętniku.
Każde spotkanie z mediami w pierwszych dniach mojego pobytu na Zachodzie wprawiało mnie w zdumienie. Później doszedł do tego nikczemny legalizm, który przeniknął praktyki handlowe i klimat społeczny. Książki Sołżenicyna okazały się światowymi bestsellerami, ale on napisał je w celu moralnym i duchowym, aby obudzić świat i pokazać zło Związku Radzieckiego oraz pomóc w wyzwoleniu swoich rodaków. Połączył Jeden dzień Iwana Denisowicza oraz Archipelag Gułag w duchu murarskim swojego bohatera Szuchowa. Był to wyraz solidarności, pisarski akt prawdziwej wolności, nakazany tym, co powinien był zrobić, biorąc pod uwagę talent dany mu przez Boga. Podczas podróży po Włoszech Sołżenicyn zobaczył monumentalne skarby tego kraju pokryte graffiti, wymalowane młotami i sierpami, hasłami i groźbami. Policja to mordercy, śmierć faszystowskim chrześcijańskim demokratom. Kolumny, które przetrwały najazdy barbarzyńców i Bóg jeden wie co jeszcze, teraz grzmiały. Niech żyje przemoc proletariatu! Hasła te musiały szczególnie drażnić człowieka, który posmakował proletariackiej przemocy. Ale gorsze było pytanie, jakie te obrazki musiały wywoływać w umyśle pisarza. Czy o to właśnie walczyli on i jego rodacy, przeciwstawiając się komunistycznym represjom? To był ten gotujący się garnek emocji i obserwacji, który zaczął wrzeć, kiedy Sołżenicyn przemawiał do studentów Harvardu. W Gułagu obserwował moralne wyżyny, na jakie ludzie potrafią się wznieść, robiąc to, co do nich należy, pomimo presji wywieranej przez bezprawne państwo policyjne. Tymczasem na Zachodzie zobaczył, jak wolni mężczyźni i kobiety jako całość nie potrafią rozróżnić między wolnością czynienia tego, co należy robić, a wolnością robienia tego, co być robione nie powinno. I w tym tkwi podstawa filozoficzna krytyki Zachodu Sołżenicyna. Jak powiedział na Harvardzie, dzisiejsze społeczeństwo zachodnie ujawniło nierówność między wolnością do czynienia dobra, a wolnością do popełniania zła. Te dwie rzeczy, wolność dla dobra i wolność dla zła, nie są tym samym. W istocie to drugie nie kwalifikuje się nawet jako wolność, ponieważ prowadzi do samozagłady. Sołżenicyn widział to w skoncentrowanej formie w życiu więźniów, takich jak Fetiukow, ale ta idea sięga aż do Biblii. Każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Przesłuchałeś właśnie fragment książki Sohraba Ahmari Niezerwana nić. Odkrywanie mądrości tradycji w czasach chaosu. Kupisz ją na stronie wydawnictwa Esprit. Link w opisie.